Wow, zapinamy pasy, lecimy na wyspę po nową czapaję. Ta czapaja będzie naprawdę e, no takim fajnym boostem dla mnie, a my na smoku zapierdzielamy. Zostańcie do końca, bo odcinek będzie bardzo ognisty. No i oczywiście jest ze mną mój taksówkarz na y, smok, taksówkarz, ketchup, siemano.
Siema.
Gdzie teraz lecimy? Po czapaję, po czapaję, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj jakieś nitro, <laughs> dawaj jakieś nitro tutaj. O i to, i widzicie, i od razu jest lepiej. I lądujemy!
Jesteśmy.
Jesteśmy, dobra, spierdzielam z tego smoka. Gdzie ona tu jest? A, dobra, ja wiem gdzie, ja się pochwalę, bo ja wiem gdzie, gdzieś tu jest ta dziura, ej. Dobra, pokaż.
No zgadnij gdzie.
<laughs> Gdzieś tu się wchodziło, gdzieś była ta dziura, nie pamiętam gdzie.
Gdzie są skrzynkę? Gdzie tą skrzynkę?
Czekaj. Gdzie jest ta dziura? Gdzie, gdzie to dziursko jest?
Czekaj.
O, jest.
Pod skrzynką.
O, poczekaj. O, o, o. Czekaj, bo za dużo wypiłem wczoraj. Lecimy. I pierwsza czapaja teraz, nasza pierwsza czapaja, on tu... Gdzie ten wariat jest? O, tu dobra.
Habibi.
O, jest, dobra. No i dobra, jesteśmy u tego wariata i patrzymy, dawaj Hasanie, panie Hasanie, poproszę czapaję. E, pewnie, ziomek, sto pięćdziesiąt tysięcy, to jest bardzo dużo. Dobra, mamy czapaję, ale będzie pewnie ciekawe, czy lepsza od naszej czerwonej, bo czerwona daje plus dziesięć do, do lansu, nie? E, gdzie jest to? E, gdzie ta czapaja jest? Czapaja, czapaja. Proszę założyć czapaję. Yy, czapka szermierza lansera. Yy, fajnie. Do mojego skina to chyba no nie pasuje. To w ogóle nie pasuje. Ej, w ogóle nie pasuje. No ale dobra, no ale dobra, musi być, musimy jakoś z tym musimy na razie żyć, bo zawsze tam troszeczkę nam to pomoże. A my co, teraz lecimy nad morze, bo nam czapka pomoże. Dawajcie, wariaty. I odpalamy, lecimy na nową wyspę, gdzie czeka nas naprawdę bardzo, bardzo trudny boss.
Napisałem mu, że przeszkadza. Stamtąd?
Ale wiecie co, ja się go nie boję, wiecie dlaczego? Bo jest ketchup i ja się tego bossa nie boję.
Halo? Zbagowało.
Chyba dasz radę mi pomóc tym bossem, co? Na nowej wyspie?
No oczywiście.
Wybombiaj! Nie, dobra, dobra, jest z nami Kaszmirek jeszcze. Ej, on jest kapibarą. Jak, <laughs> jak on wygląda jak kapibara. Ty, ziomek jest kapibarą.
Kapibara.
O kurde, to nieźle. Ile mamy? trzysta trzydzieści metrów i kurde, i zaczynamy oczywiście z naszą aurą.
Dobrze płyniemy?
Pip, pip. Ej, ten kapelusz, nie mogę na niego patrzeć, wiecie, naprawdę. Pamiętajcie wbić na Discorda dla widzów, gdzie robimy konkursiki, gdzie będą wyniki tego konkursu, który za chwilę na trzydzieści tysięcy robuxów. I oczywiście pamiętajcie, że zawsze raz w miesiącu będzie taki gigantyczny konkurs na robuxy, tak więc Bloxowatego zawsze warto subskrybować, zostawić oczywiście lajka, no i dzwoneczek, żeby nie przegapić na przykład jakiegoś mega ukrytego konkursu na darmowe robuxy. Ej, ej, zabraliście ze sobą, chłopaki, macie z, z, maski tlenowe ze sobą, bo my wpierdzielamy się teraz do tego wiru. Uhu!
No oczywiście.
Ty czujesz się jak SpongeBob. Jak <laughs> ja jestem SpongeBob kanciastoporty. Dawaj, idziemy do poza...
Jeszcze rozpal ogień pod wodą.
Co?
Jeszcze rozpal ogień pod wodą.
Dobra, <laughs> właśnie, idę, poczekaj, rybak wojownik. trzysta siedemdziesiąty piąty, dawaj teraz tego wariata. Rybak wojownik, gdzie oni są?
Albo spróbuj tego, spróbuj pokonać bossa. Tylko nie, Kacper!
Ale tu dobra, zaraz, zaraz, dawaj, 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 trochę sobie zboostujemy.
Nie! On bije bossa!
O, nie, nie bij bossa, wariacie! Pa, jak on nam go walnie! Ej, nie wal go! Byku! Ale zobaczcie, jak on wygląda!
Poczekajmy, aż się uleczy.
Ej, on chyba nie wygląda dobrze. To nie jest SpongeBob na pewno i na pewno nas nie lubi.
Czekaj, ja napiszę do niego.
Tyle wam mogę powiedzieć, co to było za... Aż mnie odrzuciło z fotela, kurde. Ja pierdzielę, no to nie będzie przyjemne, to nie będzie przyjemne, ale trzymajcie oczywiście kciuki yy, i teraz wszyscy łapki w górę, żebyśmy dali radę pokonać tego porąbanego bossa. I może mieczyk, Jezu, taki fajny mieczyk, tak bardzo bym go chciał, Boże. Ciekawe, ciekawe, jestem ciekawy, czy uda nam się go wydropić. Bardzo, bardzo bym go chciał. E, chociaż lubię i uwielbiam, nawet bym powiedział Bisento, to jednak ten mieczyk, no myślę, że no nie pogardziłbym, że tak wam powiem. Dobra, no to Fisherman, Fishman, ej, Fishman, ty nie stwarzasz dla mnie zagrożenia żadnego. Wariacie. Dawaj expimy, dawaj expimy, mordo. Tu trzeba expić, ziomeczek mi pomaga, ketchup. Jak ktoś nie lubi keczupu, to nie ogląda odcinka, ty, i nie zostawia łapki w górę, a ci, co lubią ketchup, to zostawiają wszyscy łapkę w górę oczywiście. I możecie napisać w komentarzu, czy lubicie keczupek, oczywiście, tak, tak, oczywiście, oczywiście, lubimy wszyscy. Wow, ale bardziej lubimy rozpierdzielać pod wodą te e, rybodupy, to są rybodupy. Rybodupy mamy cztery, cztery, cztery rybodupy już pokonane.
Już pozbyłem. Pozbyłem się Kacpra.
Dobra. I tak będzie szybciej. Łocie, panie. No ale to Bisento, zobaczcie, co ono, no, co ono odwala tu, co ono chrzania w ogóle, co ten bloxowaty robi, co to jest za wariat w ogóle.
Jak do niego zadzwoniłem, to się mnie zapytał, czy źle robię.
Cappuccino. Normalnie cappuccino, ja się, na, wiecie, ja choruję teraz na, na, na lordozę, nie?
Robiłem ci.
I sobie jak lordzik tutaj pyk z Bisento podchodzę i pyk, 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 proszę bardzo, proszę bardzo, keczupik jeszcze tutaj mi pomaga, tak więc tutaj będzie dużo szybciej, trzysta siedemdziesiąty dziewiąty poziom, czterysta dzisiaj wbijamy na odcineczku oczywiście, mordeczki.
I mamy mordeczki, mamy trzysta dziewięćdziesiąty piąty poziom, już jestem rozpalony, aura włączona, kurde, ketchup gotowy, ketchup na kanapce jest, tak więc zapierdzielamy do bossa. Dawaj, lecimy do bossa, ketchupek. Lecimy od razu, kurde.
Lecimy.
Ach. I teraz tak, każdy siada i mówi, dobra, zostawię bloksowatemu komentarz, subskrypcję i łapkę w górę i dopiero poleci na bossa. Ej, jestem gotowy, jestem na niego gotowy. Kurde, ale to będzie walka, ale to będzie potyczka, zobaczcie, kurczaki, ziemniaki. I ej, dzień dobry, panie Fishermanie. Ja się cykam, ja się cykam. Nie, nie, proszę, nie goń mnie. Ej, fajny, ten, ten trójząb będzie mój, ten trójząb będzie mój.
Nie bój się. Przeciąże... Przeciążenie reaktora.
Dobra, walimy. Nie, nie wal go, nie wal go, nie wal go. Wow, ej, ej, zostaw mojego przyjaciela, zostaw go. Patrz, jaki ja jestem, kurde. Uhu!
Chyba się, chyba się na ciebie obraził.
Ej, jak on jest słaby. Jak on jest słaby strasznie.
Ma drugą formę. Bij go, zobaczysz.
No wiem, ta druga forma właśnie będzie trochę trudniejsza. I tego, te, właśnie tej drugiej formy nie lubiłem przez tą zasraną teleportację.
Dawaj samemu.
Łopcie, panie.
Tylko poogląda.
Dobra.
Uwaga, czy bloksowatemu się uda?
Musi mi się udać, musi mi się udać, wariacie. Jak ja tu ściągam gacie, kurde, ściskam poślady. Patrz, leży. Uuu, ej, zablokowało mi grę, zlagowało. Zlagowało mi grę. Ej, to było chamskie, będzie to widać.
Nie.
Ja pierdzielę, co za bezczele. Zlagowało mi grę, nie mogłem się w ogóle ruszyć.
Uleczył się.
No to dobra, easy peasy. Mówię ci serio, że się cał, cała, wiesz co, zacięła mi się cała gierka, on jest strasznie słaby.
Lemon squeezy. To będzie na odcinku? To będzie na odcinku?
On się cały czas ulecza, będzie. I on się cały czas ulecza. Dobra, mam na niego patent. Ej, nie, o, dobra, pyk. I teraz X-em. Jest. Uuu, yeah!
O, ty! Ty, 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 ty.
Mamy to!
Nie zgadniesz co. Nie zgadniesz co.
Mamy to, wariacie.
Nie zgadniesz co.
Rybi ogon, kurde. A tobie?
Spójrz na mnie.
Nie gadaj. Nie gadaj, że tobie wyleciał. Zakładaj. No nie! I widzicie, i dlatego opłaca się, kurde, grać z bloksowatym, bo go zboostowałem, keczupa. Zobaczcie, jak go zboostowałem. Nie dziękuj, nie dziękuj. Pokaż go chociaż, popatrzę sobie. Serio ci wyleciał?
Bloksowatego.
Serio ci wyleciał?
No.
Ja pierdziel, dobra, dobrze, że tobie chociaż. Ej, zobaczcie, jak on fajnie wygląda, ale chyba na mnie by fajniej wyglądał, kurde. Ja pierdzielę, no pokaż to, pokaż, wyjmij go, weź go do ręki chociaż. O, teraz, dobra.
Ja pierdzielę, kozak. Kurde, jeszcze czerwony mój ulubiony kolor. Dlaczego nie mi? Dlaczego nie wypadł mi? Ej, mia miałeś więcej szczęścia ode mnie. Ale widzisz, zbustowałem cię, ketchup. Musisz przyznać, nie? Że ci pomogłem z tym bossem. Kurde.
Zobaczymy, czy będę miał szczęście, jak ci zalosuję fruita. Dawaj, Zan.
Dobra, to na taki bonusowy yy, bonus na, na sam koniec odcinka. Ketchupix będzie losował fruitsa dla bloksowatego, a tu jest najlepszy, jaki w ogóle może być. Dajcie znać w komentarzu, jaki waszym zdaniem jest najlepszy owoc oczywiście w Blox Fruit. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty mi spierdzieliłeś? Ej, ej, gdzie on jest, bo nie jestem niewidomy. Gdzie jesteś?
Dawaj do wiru wodnego.
Ej, do wiru wodnego! Znowu lecimy! O, jesteśmy i patrzcie, to jest taksówka, kurde, lorda.
Siadaj.
To jest taksówka lorda. Ja pierdzielę, ten smok jest tak piękny, że ja nie mogę się na niego napatrzeć. To jest najpiękniejsze zwierzę z tej gry.
Mogę zdjąć... Mogę zdjąć zbroję.
Ja pierdzielę, pięknie. Lecimy losować owoc wariaty i trzymajcie kciuki, że chociaż może mi się uda jakiegoś fruta wylosować, bo jak widzieliście, niestety z trójzębem nam nie wyszło.
Zabiłem kogoś?
Jesteśmy już w wariaty i będzie ketchup losował nam owoc. Owoc losuje ketchupik, dawaj. I lecimy z pierwszym. Dawaj, dawaj, dawaj.
Lecimy.
Tylko, tylko dragon, pamiętajcie, tylko dragon.
Uwaga.
Dawaj.
Mam, mam nadzieję, że chociaż jakaś legenda.
No mów kiedy, odliczamy.
Uwaga. Trzy, dwa, jeden.
Jeden, dawaj. I, i, legenda.
Uwaga. Mega, nie, ale mega.
Serio, pokazuj. O kurde, to siwo. Ej, zarąbiste, pierwsze się udało. Ale, ale sztos.
Mm.
Ej, ile ty teraz płacisz za...
No, jeden z... To?
Ile płacisz teraz za losowanie?
pięćset tysięcy czy coś takiego.
A, to spoczko jeszcze. Zobacz, jaki sztos! Wow!
Najle- jeden z najlepszych na trzecie morze.
Ej, kurde, za pierwszym razem...
Dobra, dawaj.
Czy ty na...
Jedz.
Czy ty naprawdę to wylosowałeś za pierwszym razem?
Naprawdę, dziewięćset sześćdziesiąt tysięcy. On jest...
Zobaczcie, co się dzieje, ale jazda, <laughs> kurde, ale w, w ogóle jak on wygląda, ale sztos. Ej, ja sobie robię miniaturkę z tego też, chodź koło mnie. Ja pierdzielę, ale sztos. Chociaż nie jestem głodny, to zeżrę.
Jak w smaku?
Czekaj, bo mnie zla- zlagowało teraz. Nie mogę go... No co jest? Nie mogę go zjeść na razie. O, jest. I trzy, dwa, jeden i żremy.
Jak w smaku?
Mm, stary, przepyszne, przepyszne. <laughs> <laughs> Widziałeś to?
No.
Ale sztos, ale sztos, nigdy w życiu tego nie miałem.
Czekaj chwilę, czekaj chwilę, czekaj chwilę, czekaj chwilę, czekaj chwilę.
Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podoba ten owoc.
Żeby uczcić ten moment.
O kurde. Ale sztos, ale sztosiwo.
Żeby uczcić ten moment.
Koniec odcinka, bardzo mocny, bardzo mocny i bardzo jestem zadowolony. Za pierwszym razem wylosował... Ej, no zarąbiście. Za pierwszym razem udało mu się wylosować magmowego wariata. Ja pierdzielę, jak uwielbiam.
Sorry.
Aha, to, to, to nieźle, to się wytnie, to się wytnie. Ale kozak, kurde, no pięknie, tak można zakończyć odcinek, mordeczki. W następnym odcinku będzie jeszcze grubiej, bo myślę, że przejdziemy już do e, V dwa, czyli na drugie morze.
Ale dobrze po... Dobry owoc.
Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco i napiszcie w komentarzu oczywiście, jakim waszym zdaniem jest najlepszy owoc w Blox Fruit.
Dobry owoc. Chcesz?
Dzięki wielkie za dzisiaj. Żółwik, piona, siemaneczko i do następnego.